Zdecyduje strzałka. Ale jak? Trzeba dotknąć ekranu i na której z nas strzałka się zatrzyma, ta zje pierwsza. Tylko nie ja. Ja też nie chcę. To takie straszne. Naprawdę się denerwuję. Cała się pocę. Chwileczkę. Co? To czekolada. Strzałka się zatrzymała. Ty pierwsza, Sandy. No dobra, spróbujmy. To jest takie dobre. Uwielbiam czekoladę. Ale nie pokażę Emmie, że to czekolada. <laughs> Ale ostre, piecze mnie w usta. Jest pyszna. Oj, to znaczy ostra. O, daj mi trochę mleka. Dobra, Emma, teraz ty. Skoro Sandy miała prawdziwą, to moja musi być z czekolady. Już się nie boję. Spróbujmy. Mam nadzieję, że Sandy mnie nie oszukała. Czy ona serio je tak spokojnie? I ostatni kęs. Gotowe. Emma, wszystko w porządku? Nie jest ci za ostro? Teraz to dopiero zrobiło się ostro. Całe usta mi płoną.